Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam wszystkich słuchających do poświęcenia kilku chwil Ewangelii Świętego Jana, rozdziałowi drugiemu, który to liturgia dnia dzisiejszego wyznacza nam do odczytania. Jesteśmy w tym fragmencie zaprowadzeni do Jerozolimy, do samej świątyni, która w języku semickim często nazywana jest po prostu domem, dom Boga. W tym kontekście pamiętajmy, że w czasach Pana Jezusa, począwszy od świątyni wybudowanej przez Salomona w Jerozolimie, świątynia w narodzie żydowskim była ośrodkiem i centrum kultu. Tam składano ofiary krwawe, zabijając woły, baranki, mniejsze zwierzęta na ofiarę całopalną jedynemu Bogu, na ofiarę przebłagalną, na ofiarę za grzechy, czy też na ofiarę pojednania. Dlatego, kiedy Chrystus wchodzi do świątyni, zastaje tam wielu sprzedających, których Ewangelia nazywa bankierami, którzy sprzedają właśnie zwierzęta, woły, owce, inne mniejsze zwierzęta, składane na ołtarzu przed świątynią właśnie jako ofiara wdzięczna Panu Bogu. Chrystus jednak nie jest zadowolony z tej sytuacji, że na placu świątynnym znajdują się sprzedający woły, inne zwierzęta. Uplótłszy więc bicz z rzemyków, wypędza ich to w sposób zdecydowany, mówiąc: dom mojego Ojca, świątynia jest domem modlitwy, a wy uczyniliście z niej jaskinię zbójców, uczyniliście z niej targowisko. Moi drodzy, ten tekst i ta postawa Chrystusa ukazuje przede wszystkim gorliwość Chrystusa o dom swojego Ojca, o dom Ojca Niebieskiego. I fakt, w rzeczy samej tekst mówi nam, tekst Ewangelii, cytując psalm, gorliwość o dom Twój pożera mnie. Kiedy jednak dalej Żydzi pytają się, jaki znak uczynisz, że jesteś rzeczywiście tym, który może dopuszczać się takich czynów, to znaczy wypędzenia kupców ze świątyni? Wtedy Chrystus odpowiada zdanie, które możemy powiedzieć śmiało zmienia podejście chrześcijaństwa i w ogóle zmienia, wprowadza nowy wymiar religijny i teologiczny do życia duchowego ludzkości. Mówi bowiem: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech, trzy dni ją odbuduję. Oczywiście Żydzi zrozumieli to jako zachęta do zburzenia świątyni tej materialnej, budowanej przez, odbudowywanej, przebudowywanej przez Heroda Wielkiego przez czterdzieści sześć lat do czasów Pana Jezusa samego. Natomiast Chrystus, jak mówi ewangelista, mówił o świątyni swojego ciała. I w tym momencie, kiedy Chrystus wyjaśnia i buduje nową teologię świątyni, rozumiemy, że wymiar duchowy, wymiar oddawania czci Bogu przenosi się z tego wymiaru czysto materialnego, gdzie ośrodkiem kultu jest budynek, na wymiar duchowy, którym jest ciało Chrystusa. Od tego momentu, a właściwie od momentu śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, miejscem kultu jest ciało Chrystusa. To jest świątynia. Święty Paweł rozwija tą metaforę ukazującą głęboką istotę śmierci Chrystusa, mówiąc o tym, że my jesteśmy budowlą, Kościół albo ciałem mistycznym, w którym każdy ma swoje miejsce i w którym w tym ciele mistycznym, który zarazem jest świątynią, kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus. Innego kamienia nie ma. Rozumiemy więc od momentu wypędzenia kupców ze świątyni, rozumiemy miejsce oddawania czci Bogu, miejsce rozumiane jako świątynię, mistyczne ciało Chrystusa. Otóż jest to olbrzymia zmiana w stosunku do judaizmu starożytnego, który zresztą po dzień dzisiejszy na placu świątynnym, gdyby mógł, to by szybko odbudował budynek świątynny i przywrócił kult polegający na składaniu ofiar ze zwierząt. Od momentu męki i śmierci Chrystusa tego rodzaju kult w chrześcijaństwie nie ma sensu, gdyż, gdyż jest nieskuteczny, jeżeli chodzi o drogę zbawienia.
Kult i miejsce oddawania Panu Bogu czci to jest mistyczne ciało Chrystusa, mistyczna świątynia, do której wchodzimy i w którą jesteśmy włączani przez Chrzest Święty, przez sakrament Chrztu Świętego. Stajemy się jednym z wielu kamieni duchowych w świątyni wybudowanej przez Jezusa Chrystusa. Nasz kult więc jest kultem przede wszystkim duchowym, który odbywa się, jak mówi Chrystus do Samarytanki w rozdziale czwartym Ewangelii Świętego Jana, w duchu i prawdzie. Duch i prawda to są dwa podstawowe wymiary kultu ustanowionego przez Jezusa Chrystusa. Czytamy tę Ewangelię w kontekście poświęcenia dzisiaj właśnie świątyni świętego Jana na Lateranie, budynku, który został wybudowany w czwartym wieku po Chrystusie i przy którym rezydował papież aż do wieku szesnastego, a który po dzień dzisiejszy jest katedrą biskupa Rzymu. Mówimy o tym dlatego, że ten kościół, kościół na Lateranie, uważany jest jako głowa i matka wszystkich kościołów, oczywiście w wymiarze materialnym, budynków, w którym sprawuje się kult duchowy. Pamiętajmy jednak o tym rozróżnieniu, które wprowadza Chrystus do historii religii i zarazem do wymiaru zbawczego chrześcijaństwa, rozróżnieniu pomiędzy starą świątynią jerozolimską w wymiarze materialnym, a nowym kultem, który sprawuje się również w świątyniach katolickich zbudowanych z kamienia, ale istotą tego kultu jest kult duchowy, powiązany z mistycznym ciałem Chrystusa. Módlmy się więc, abyśmy tego wymiaru duchowego oddawania czci Panu Bogu nigdy nie stracili sprzed oczu ani w naszej wyobraźni, z naszej myśli. Albowiem ten właśnie kult duchowy jest miły Bogu, oddawanie czci w tej świątyni duchowej, którą zbudował Jezus Chrystus i do której my wszyscy jesteśmy włączeni. Pamiętając o tym, dodajmy do naszych modlitw modlitwę o to, abyśmy żyli i modlili się w Duchu Świętym i w prawdzie, bo w ten sposób budujemy świątynię duchową miłą Bogu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.